Mamy światło i cień. I każdy, kto ucieka przed swoim cieniem, jest z góry skazany na porażkę i na takie walenie głową w mur. Zrobi absolutnie wszystko, żeby tego cienia nie zobaczyć. Cieniem tego, że czujesz się wspaniale, czujesz się zwycięzcą tego świata, czujesz się kimś, kto osiągnął sukces, jest to, że czujesz się dokładnie odwrotnie. Czyli jeśli nie dotkniesz dwóch krańców, które istnieją tylko i wyłącznie na przestrzeni Twojego umysłu, światła i cienia, jedno bez drugiego nie istnieje, to nie masz szansy na to, żeby stanąć w opcji wyboru ponad tym wszystkim i zacząć działać. Dlaczego? Dlatego, że ty będziesz sztucznie mówić sobie, że jesteś zwycięzcą, jesteś zwycięzcą, jesteś zwycięzcą, a w głębi siebie czuć się jak kupa gówna.